W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Efezjan. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, aby sprawił w was przez Ducha swego wzmocnienie siły wewnętrznego człowieka. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach, abyście w miłości wkorzenieni i ugruntowani zdołali poznać miłość Chrystusa, przewyższającą wszelką wiedzę, abyście zostali napełnieni całą pełnią Bożą. Panie Boże, upadamy przed Tobą w postawie uwielbienia i dziękczynienia. Jesteśmy Ci wdzięczni za każdy dobry dzień mijającego tygodnia, za wszystkie nasze małe radości. Dziękujemy Ci również za trudy, które przetrwaliśmy dzięki Twemu miłosierdziu. Panie, prosimy, niech w nowym tygodniu spocznie na nas Twe błogosławieństwo. Błagamy, spraw, by Duch Święty dodawał nam siły każdego dnia. Niech napełnia nasze serca miłością i pozwala prowadzić nas prawdzie Ewangelii. Pozwól, Boże, byśmy kierowani chrześcijańskimi wartościami potrafili ze spokojem, akceptacją i ufnością podchodzić do wszystkiego, co spotka nas w tym tygodniu. Zawierzamy Tobie wszystkie nasze dni oraz wszystkich członków naszych rodzin. Miej nas w swojej opiece. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!